Witam, moi drodzy, w przepięknej scenerii dzisiaj Hinsbekowskiego cmentarza. Nagrywam ten filmik, bo chciałbym oddać cześć i chciałbym dzisiejszy dzień poświęcić na modlitwie dla zmarłego mojego przyjaciela, mojego kolegi z dzieciństwa. I robiąc to, naszła mnie taka refleksja, nie? Taka refleksja odnośnie tego, jak, jak kruche, jak kruche może być życie. Jak, jak w jaki sposób, jak szybko można, można stracić, można pozbyć się tego, tego życia, jakie mamy. Przykre jest bardzo to, że w ostatnim, w ostatnim czasie tak bardzo wielu bliskich, tak bardzo wiele bliskich mi osób po prostu umarło. Po tym wszystkim, analizując to wszystko, yy, naszła mnie taka refleksja odnośnie tego, że gdy dowiedziałem się o śmierci Sławka, ja szanuję, szanuję i kocham swoje życie takim, jakie ono jest. Cieszę się z tego, że mogę otworzyć. Cieszę się z tego, jak otworzę swoje oczy i oddycham. Bo w dzisiejszych czasach mamy tak kruche życie, że jutro może mnie nie być po prostu. I chciałbym prosić Was o to, abyście szanowali swoje życie. Zobaczcie, jaki piękny może być poranek. Chciałbym Was prosić o to, Morgan, abyście doceniali yy, każdy przeżyty dzień, czyli w moim przypadku dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo naprawdę życie jest piękne, nie? Życie jest piękne i wspaniałe. Trzeba tylko umieć odpowiednio dostrzec, dostrzec każdy aspekt z jego znaczenia.
Dziękuję za, za odtwarzanie. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. No i oglądajcie mnie. Dziękuję, trzymajcie się i pamiętajcie, szanujcie swoje życie takim, jakim ono jest. I jeżeli możecie, zmieniajcie je na lepsze. Dziękuję, pozdrawiam.